Witaj w przestrzeni serca. Zatrzymaj się na chwilę. Zapraszam Cię dziś na medytację. Moja dusza tęskni za wiosną. Usiądź lub połóż się wygodnie. Pozwól, by ciało samo znalazło swoje miejsce. Nie poprawiaj niczego. Po prostu bądź. Weź jeden spokojny wdech i długi, spokojny wydech. Jakbyś szeptała do siebie: jestem. Moja dusza tęskni za wiosną, za śpiewem ptaków, który budzi serce, za ciepłym dotykiem porannych mgieł, za ciszą, w której wszystko jest na swoim miejscu, za delikatnym szalem srebrzystych gwiazd niczym rosa na łące. Niech te obrazy przychodzą do ciebie same, bez wysiłku, jako światło przesączające się między gałęziami. Poczuj, jak świat powoli się budzi, jednocześnie kołysze. Jakby mówił, nie musisz się śpieszyć.
Tak.
Oddychaj. W tej chwili rodzi się czystość i piękno. Naturalna cisza, prawdziwa. Piękno, które nie chce jeszcze być widziane, a mimo to promieniuje. Pozwól sobie na duchową adorację życia. Nie przed czymś zewnętrznym, lecz przed samym istnieniem, które oddycha w tobie. Niech piękno, za którym tęsknisz, zacznie płynąć w tobie, najpierw subtelnie, potem swobodniej. Niech płynie we mnie i w tobie. Niech jako coś do zdobycia, lecz jako dar, który sam daje człowiekowi, który szanuje i jest wdzięczny. Zostań tu jeszcze chwilę w ciszy, w obecności, w prostocie serca. A kiedy będziesz gotowa, gotowy, wróć łagodnie z pięknem, które nigdy cię nie opuściło, bo zawsze było w tobie. A teraz otwórz swoje oczy, delikatnie porusz swoimi palcami i powiedz: oto jestem.